Siemaneczko, z tej strony Antek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Dawno nie było. Jeśli jesteście na bieżąco z relacjami u Aty czy u mnie, no to wiecie dlaczego. Sprawdźmy sobie nasze darmowe zakręcenia, co nam tutaj się trafi. Znając moje szczęście pewnie nic, albo z 5 klejnotów. No i patrzcie, o, jeden żeton, o, a jak? Petarda. Okej, to mamy. Za 2 godziny kolejne losowanko i tutaj z tego pasa jakby darmowego jeszcze chyba mamy jedno zakręcenie. Są generalnie 3 wydarzenia, z tym, że na dwóch... O matko, serio? Jo. Na dwóch się nawet nie skupiamy z tego względu, że one po prostu za chwilę się kończą. Tutaj się coś zbiera generalnie, jakieś łopaty? Co jest grane? Laser Dash. Trzy takie same praktycznie mapy, tak jak w zdobywaniu miana Króla Kosmosu, jeśli pamiętacie. I tu mamy Candy Chase. I to trwa jeszcze 7 dni. Trzeba zebrać jakąś tęczę i 3 gumisie, tak? I wtedy odbierzemy sobie nagrodę, czyli no skina plus te... Jak to się nazywa? Żetony? Nie, nie żetony. To są co? Kurde, nie pamiętam. O nie, tego nie chcę. O nie, nikt nie może widzieć mojego stanu konta, gdzie jest 0,1 grosz. No, te, wiecie. A czemu my nie możemy w ogóle tego wejść? Ja daję wejdź. Aha. No to fest, no to wam pokazałem. Okej, zagrajmy w coś starego. Nie no, petarda. Czyli to jest tylko dla ludzi, którzy mają tego pasa aktywowanego. Ja nawet nie wiedziałem, bo wcześniej nie odpalałem tej gry, tak? Tak dzisiaj wszedłem w sumie, żeby... Nie, przepraszam, byłem wczoraj, bo odbierałem chyba zakręcenie jakieś i chciałem zobaczyć, czy w ogóle są jakieś wydarzenia, żebym mógł to w końcu nagrać. Ale jakby dopiero teraz zwróciłem uwagę na to, że my tego nie zrobimy. Hehehe. Tak więc dzisiaj taka gra raczej na przypomnienie sobie, jak się generalnie w tą grę gra. No i może uda się nam zdobyć tutaj pierwsze miejsce. Ja bardzo lubię tą mapę. O, tu już widzę, mają ludzie pozdobywane te misie. Chyba że to z poprzednich edycji, nie wiem.
Także jeśli macie odpalonego pasa, to róbcie, zbierajcie te tęcze, zbierajcie te gumisie i w nagrodę otrzymacie skórkę i 150 tych, no, tej waluty zielonej. O, tu jest z nami taki gościu, o widzicie, ma takiego żółtego miśka. O, i tutaj, a nie, tam, ale to było inne, a tam gościu takiego ala hipopotama, to coś takiego jest chyba do zdobycia. On tutaj gdzieś biega z tyłu. O, jest, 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 jest. O, widzicie? Tu po mojej, tutaj przy mnie jest. O, tu teraz. To wygląda jak hipopotam. Ale łatwo. Dobra. To teraz runda finałowa. Pojedynek mistrzów. O, ten nasz ziomek przyszedł, ten z hipopotamem. Czy to jakaś kapibara jest? Ej, to prędzej kapibara. Czy tam już odpadł jeden gościu? Nie, myślałem. Nie no, odpadł. Nieźle. Dobry początek. Dobra, jeden mniej. <gasps> Wow! O, ale już myślałem, że nas wiecie. O nie, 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 nie. O, tam ktoś skórki od banana rzuca. Ja pierdzielę. Ale żeśmy to zmaścili. Ej, w ogóle dużo osób odpadło teraz, nie? Chyba się nie spodziewali. Dobra. I co to jest to? Ja pierdzielę, grubo, nie? Gram w wydarzenia, które zaraz się kończą, więc nawet... A i tak podejrzewam, że ci z was, którzy grają, to już to ogarnęli co i jak. A, i to się zbiera tak jak te... Jak na Wielkanoc, te jajka i w ogóle. <gasps> Czemu ja nie mogłem na to wejść? Ej, no spoko, nie? To co? To teraz nie przejdę dalej, tak? Bo... Bo mnie to zwolniło. Nie no, świetnie.
No po prostu fenomenalnie. No po prostu ja nie mogę, nie? Nie wytrzymam w tę grę. Dobra, wychodzę. Jak tu się wychodzi wcześniej? No. Mega, nie? Ale dwie łopaty są. Aha, dobra. I tutaj za ten postęp odbieramy po prostu jakieś tam prezenty. No, szkoda, że to na przykład, nie wiem, nie pojawia się dopiero teraz, kiedy u nas gdzieś tam już sytuacja się w miarę uspokoiła i ja mógłbym to na spokojnie nagrywać. I gdzieś tam mieć czas, żeby grać. Szkoda. No ale co zrobić? Życie pisze nam różne scenariusze. Miejmy nadzieję, że niedługo pojawi się jakieś fajne wydarzenie. Generalnie nie wiem, muszę zaobserwować gdzieś na Instagramie, czy nie wiem, gdzieś w socjalach Stumble Guys, bo oni pewnie dają znać, kiedy są jakieś wydarzenia. Albo to jest jakoś chronologicznie. Nie wiem, że w jakiś konkretny dzień tygodnia pojawia się wydarzenie. Jeśli macie takie informacje, to dajcie mi znać w komentarzu. To będzie dla mnie bardzo pomocne. O! Nie kojarzę tego, nie? A te cwaniaki tam górą poszli? Okej. Wow, co? Ale to jest... O matko, jakie to jest bardzo czułe. No ja, no liczyłem na to, że to się podniesie, nie? Nie. Tak, w miarę łatwo było, nie? Mega mapa. Podoba mi się strasznie. Nie obraziłbym się, gdyby jeszcze raz to było. O. Od kiedy tu pływają rekiny?
Dobra, zbieramy te maczugi. Cyk. I cyk. Aj, uprzedzili mnie. Tam prawie gościu spadł przez to, nie? <gasps> O, myk. Ale to zrobiłeś, Antek. Wow. Ale ty jesteś. O, tam goście mają to, żeby bić, nie? Trzeba się od nich trzymać z daleka. Zaraz ktoś komuś z piąchy wywali i zleci do lawy. Na bank. To jest pewne. O, już tam się biją, nie? O, już spadają, już spadają. Ale przeszliśmy. Ale oczywiście ci, którzy mają tą umiejętność, zostali. Więc będziemy się teraz z nimi tutaj siłować na ostatniej finałowej mapie. Okej. Jeśli nie zrobimy nic głupiego, to myślę, że mamy szansę to wygrać, nie? I o ile nas nie uderzy żaden gościu. Najlepiej trzymać się z dala od całej reszty, żeby nie zarobić! Tak, jeśli nie zrobię nic głupiego. Fenomenalnie. Pokażcie, co nam tutaj... Aha. Aha. Co, te łopaty to się na coś wymienia? To jest jakaś waluta, czy co? Pokażcie tu sklep. <gasps> Te łopaty to jest waluta. Ja pierdzielę, no i patrzcie, gdybym ja wiedział wcześniej, to naprawdę byśmy to grali. Chociaż te skórki to są takie... No powiem wam... Kurde, 1000? 1000. Mamy ponad stówę. Ej, to myślę, że do tego miśka byśmy mogli jeszcze to dzisiaj ogarnąć, nie? Zebrać. Oczywiście nie na odcinku, bo to by trwało nie wiadomo ile, ale... Jeszcze 6 godzin, tak? Trwa to wydarzenie. Kurde. Nie powiem. Kusi. Kusi, a to taki skin, wiecie, raczej unikalny, bo rzadko kiedy się trafia to, co można kupić za walutę. Jak oni tak szybko biegną, ej?
O nie! <gasps> Ja myślałem, że tutaj nie będzie tej lawy. Ale zmaściłem. A! Le tu przyfarciłem to. O, zajebiście, nie? Nie, ta gra nie jest dla mnie. Ani trochę, nie? No naprawdę! To jest jakiś żart. Ej, no a tak mi się gorąco zrobiło, powiem wam. To jest po prostu niemożliwe, nie? Dajcie mi wyjść. Zakończmy tą kompromitację, nie? Dobra, ostatni raz. Naprawdę. To jest dramat. To, co się tu dzieje, to jest po prostu jakiś dramat. Bardzo długo szuka graczy. Nie, może już nie robią tych wydarzeń. Chociaż myślę, że co niektórzy walczą do samego końca, żeby uzbierać jak najwięcej tej waluty, żeby kupić jak najdroższe skiny. No kurde, serio? No po... Oh. Ja nie wiem, ja się chyba mniej na Minecrafcie denerwowałem niż tu. Chociaż na Minecrafcie się zdarzało, oj, zdarzało się. Nie powiem, że nie. Widzieliście jaki szef, jak to zrobił, jak tam wskoczyłem? Huh. Ale to zrobiłem. Ninja. Patrzcie, ile ludzi ma te gumisie, nie? Mega dużo. To jest co? Aha, to są same lasery. Ej, to by mogło być na finałową, bo w to powiedzmy jestem dobry. Gdzieś tam, jak mam dzień.
Hu, hu, hu. Dobrze jest. Nie, kuźwa, myślałem, że jestem... Oh, odbierz nagrodę. O. Ej. Szybko się to zbiera. A co to? Nie ma ceny? Ej, no to tak naprawdę 1/4 już mam. Co nie jest źle, no to na tego miśka to się łatwo. No. Nie mamy jeszcze jakiegoś darmowego zakręcenia, coś? Może byśmy coś kupili. Jakieś zakręcenie. Na co nas tu stać? Za żetony czy coś. O matko, ej, to wszystko drogie. Ej, no a... No a za żetony to co, to nie ma żadnych losowań? Co tu jest na pasie? O! Cyk, żetonki. A ile aktywacja? 1200. Następna przepustka za 8 dni. Ej, może by za 8 dni kupić tą przepustkę. Co myślicie? Warto to kupować czy nie? Nie. Matko boska. 3 razy już mi się to trafiło. Dawaj. Coś złotego, no błagam. Ej. Okej, nie jest to jakieś fenomenalne, ale on mi się podoba, ja go od razu ubieram. Także następny odcinek, nowy image. Wow, jaki czarny rycerz, nie? Mi się mega podoba. No ja jestem zadowolony, mimo że w tych wydarzeniach mi tam nie szło, to z tego losowania jestem naprawdę zadowolony. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Pamiętajcie, aby dać znać w komentarzach, jeśli wiecie, kiedy pojawiają się wydarzenia. Bardzo mi to pomoże i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!